Przed nami 677 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Naną targają emocje. Najpierw wścieka się na Yamana, później go przeprasza. W końcu zostaje udobruchana pięknym prezentem od Kirimlego. Tymczasem w rezydencji zjawia się niespodziewany gość. Yaman nie widział jej od lat, był przekonany, że ona nie żyje. Dziedzictwo, odcinek 677 w piątek, 5 września 2025 roku, o godzina 16:05 w TVP1. Streszczenie 677 odcinka serialu Dziedzictwo, za emocjami Nany trudno nadążyć. Wścieka się, że Yaman przyznał jej premię za pracę, a później go za to przeprasza. Jest jej wstyd, zwłaszcza gdy otrzymuje od Kirimlego przepiękny prezent. Sprawy między Ice i Ferajtem wracają do dawnych porządków. Policjantka jest obrażona na byłego męża i ani myśli mu powiedzieć, z jakiego powodu. Wybiera zimne milczenie. W rezydencji Kirimlicz zjawia się tajemnicza kobieta. To ktoś z przeszłości Yamana. Ktoś, kogo nie widział od lat i myślał, że nie żyje. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.